Siema, z tej strony agis i dzisiaj mam dla was kolejną twardą historyjkę, więc jeżeli jesteś samcem alfa, to zapraszam cię do tego, abyś do kubeczka nalał sobie, nie wiem, płynu do chłodnicy albo innych takich fajnych akcesoriów i rozsiadł się wygodnie do seansu. Dzisiaj pogadamy sobie po raz kolejny o moim koledze, który no jest tak mniej lub bardziej słusznie na tym kanale nazywany idiotą, ponieważ no cóż, znowu mu się przykra rzecz przytrafiła. Jak już wam mówiłem tam niedawno, chyba w Q and A jakoś tak, no on właśnie sobie od pewnego czasu zmienił lifestyle i teraz jest takim e, oczywiście chłopaczek imprezowy i tak dalej. Ja oczywiście nie mam nic przeciwko temu, każdy sobie robi co chce, nie tylko w internecie, również w życiu prawdziwym, no ale jednak e, to ja muszę mu teraz opłacać karnet na siłownię, lol, ciekawe dlaczego. W każdym razie właśnie, jak już mówiłem, on sobie zmienił lifestyle, czyli co to znaczy? Lifestyle to znaczy, że no cóż, e, teraz chodzi i zbiera grzybki na zewnątrz, a, albo pokemony, albo grzybki, albo pokemony, tak dokładnie. Jeżeli nie wiecie, co się robi z grzybkami, to po prostu łapiecie swojego Pikachu, którego złapaliście powiedzmy dwie minuty temu, łapiecie go tak, wiecie, taka pozycja czochrania bobra, no i po prostu ciśniecie z nim grzybka, tak sobie zapalicie grzybka, będzie śmiesznie, będzie miło. Ach, no i teraz jeszcze zrobimy sobie malutką przerwę i powiem wam o nowej inicjatywie w odcinku i to będzie właśnie komentarz dnia, dlatego że sobie przeglądam często komentarze i są niektóre, które mnie przede wszystkim bawią, śmieszą i po prostu one będą wstawiane tutaj do odcinka. Tak żebyście mogli pośmiać się razem ze mną, tak że będzie spoko. Czasami jeżeli ten komentarz będzie jakoś tak strasznie głupi, to będę również wymazywał nazwę użytkownika, no tego użytkownika, który to napisał, żeby nie było, że go ktoś zacznie hejtować. Bo jeszcze się zrobi taka sprawa jak z Dedexem, że ja wstawię film w piątek wieczorem, a on już jest w piątek wieczorem hejtowany w szkole, ponieważ no to jest oczywiste, że każdy ma na piątek wieczorem zaraz przy weekendzie szkołę, to, to jest na pewno oczywiste. Dodatkowo, jakbyście tego nie wiedzieli, to mój kanał jest największy na całym YouTubie. PewDiePie to tam, on często mi podłogę w domu zamiata, to jest to, to taki kumpel, jest całkiem spoko, naprawdę nie ma problemu. No i właśnie, żeby uniknąć takiej sytuacji z Dedexem, to będę cenzurował nick, bo czasami te komentarze są tak głupie, ale są na tyle śmieszne, że się nadają, także no, ruszajmy do historyjki. Jak już mój kolega stał się imprezowiczem, no to trzeba wiadomo bicka dopakować, no gdzie można bicka dopakować? Albo w domu, to jest taki wariant bardziej oszczędny, albo można pójść na siłownię za dwadzieścia euro w miesiącu. Nigdy nie zrozumiem tego podejścia, ponieważ za dwadzieścia euro na dobrą sprawę możesz sobie kupić ciężarki i możesz sobie w domu tam machać, no ale jak cóż, jak jesteś ekskluzywny, to musisz prosić swojego ziomka, czyli w tym miejscu mnie, aby ci kupił karnet na tą, tą siłownię i żebyś tam chodził, lul. No ale nieważne, chodzi o to, że on przez jakiś czas chodził sobie na tą siłownię sam, później jednak zabrakło mu pieniędzy i teraz od ja, od chyba, nie wiem, czterech czy pięciu miesięcy opłacam mu ten karnet, bo, bo, bo hej, no tyle pieniędzy ma chłopak imprezowicz, lul. Bo on tak przyszedł do mnie, powiedział, słuchaj, agis, ty masz tyle tego hajsu z YouTube'a, że tam no tobie to nic nie zaszkodzi, więc dawaj ten hajs, wyskakuj z portfela. Ja mówię, oczywiście, nie ma sprawy, proszę pana. No i pewnego dnia Ja sobie postanowiłem w sumie z nim pójść na tą siłownię, dlatego że mówię, czemu nie, czemu nie, spoko, tam spróbujemy, zobaczymy. Ja mówię, skoro teraz już wziąłem się za siebie i tak zacząłem, wiecie, pakować bicki, żeby nie było siary na, na, na dzielni, to mówię, pójdę sobie, czemu nie. Pewnego słonecznego dnia, bo u mnie na kanale są tylko słoneczne dni, idziemy sobie na siłownię, właśnie treptamy sobie, no i tam w tej drodze do tej siłowni on mi tam tłumaczy, jak ja muszę trenować, że co ja muszę jeść, jakie mam tam przerwy pomiędzy treningami i różne takie fajne rzeczy. Nie ze wszystkimi jego teoriami się zgadzam, na przykład była ta jedna, gdzie mi mówił, że słuchaj Agis, jak będziesz miał zakwasy, to nie możesz trenować przez cztery dni, ponieważ jak będziesz w ciągu tych czterech dni tam trenował podczas posiadania zakwasów, to normalnie sobie zerwiesz mięśnie. No i to tak teoretycznie może się zgadzać, w sensie jak mamy tam zakwasy i zaczniemy robić jakieś backflipy piętnaście tysięcy razy dziennie, to może ewentualnie coś tam być, ale nie jest to gwarantowane. Jeżeli po prostu mamy zakwasy i trenujemy na, dalej tak normalnie po ludzku, to nic się nie powinno stać. Oczywiście zawsze mamy ten procent szans, że jak będziemy trenowali, to coś nam się zerwie, tak samo mamy ten procent szans, że jak wychodzimy z domu, to spadnie na nas samolot i zrobi dziesięć jedenaście kapa. Dlaczego dziesięć się możecie pytać? Dlatego, że jak Agisa się dzieli na pół, to zawsze jest pięć. Dlaczego jest pięć? Nie, nie wiem, no bo Agis nie jest inteligentny i zapamiętał sobie tylko pięć. Problem solved, kappa. Na siłownię żeśmy wreszcie doszli, już tacy całkiem nieźle zmachani, wiadomo, bo trzeba tam na Mount Everest po drodze challenge'a zrobić, trzeba wypić troszeczkę wody na Mount Everest, to jest, to jest bardzo trudne, no, ma masakra, ale challenge na YouTube'a był ogólnie. Jak już tam jesteśmy, to wiadomo, przebieramy się tam w jakieś klamoty treningowe, żeby później nie capić cały dzień tak strasznie, tak, tak sto dziesięć procent, więc ja oczywiście kupiłem sobie jakieś tam klamoty za hajs z YouTube'a w stylu Adidas Hard Bass, nie? Mój ziomek wybrał sobie taką ławeczkę, że wiecie, mamy ciężary za plecami, mamy taki patyczek śmieszny i za niego ciągniemy i to podnosi te ciężary za plecami, coś takiego, nie wiem jak to opisać, bo to pewnie ma jakąś taką fachową nazwę, ale ja nie jestem fachowy, więc hej. Jeżeli o mnie chodzi, to podszedłem do sprawy bardziej standardowo, po prostu wziąłem sobie tam hantle po piętnaście kilo jakoś tak, no i sobie po prostu tam machałem tam w tą i z powrotem, żeby, żeby wiecie, bazę zrobić, kapa. W którymś momencie ja po prostu się tam z deczka zmęczyłem, więc chciałem sobie taką przerwę zrobić, nie? No i mój ziomek ogólnie tam y, tak się na mnie patrzy, mówi, no co ty przerwę będziesz robił, to co ty zmiętkłeś, miętki jesteś. No mówię, no trudno się, mówi, nie jestem taki silny jak ty, więc mogę sobie przerwę zrobić, co nie? No to ja się go przy okazji zapytałem, no słuchaj, jak ty to przerwy robisz, czy tak ciśniesz tak dwadzieścia cztery na siedem kapa, no wiecie, kapę też wtedy tam dodałem, bo tak się akurat stało, że przez tego YouTube'a czasami w życiu prawdziwym mówię kapa i wtedy ludzie się tak na mnie patrzą, like what the fuck, what the fuck, man. No i jak już użyję kapa w prawdziwym życiu, to muszę komuś z reguły piętnaście godzin tam tłumaczyć, co to jest kapa i dlaczego tego się używa i skąd się to wzięło i gdzie to się używa najczęściej i takie inne sprawy. Nawet jeżeli to komuś wytłumaczę, to z reguły i tak nie rozumieją, o co chodzi, tylko tam tak skreślają to w stylu ech, to takie głupie internetowe rzeczy i pewnie mają rację, pewnie mają rację, czemu nie? Mój ziomek tam Ogólnie mówi, że a wiesz co, ja se przerwy nie robię, bo ja to kurde dzisiaj jakiś taki silny jestem, zbustowany taki dzisiaj silny jestem. No nie ma sprawy, może, może tak się dzieje, tak samo jak ma się dzień w C S A dobry, tak może na siłowni też się ma dzień dobry, kto wie. Ja na tej mojej całej przerwie w zasadzie przyglądałem się tam, jak mój kumpel se tam wachlował w tą i z powrotem, przeglądałem se Facebooka i przy okazji siorbałem jeszcze mój soczek, nie pamiętam jak on się nazywa, ale on jest pakowany w takie worki takie foliowe, nie wiem, nie wiem co to jest. Ale ten soczek jakoś tak zawsze miałem ze sobą, bo on jest całkiem taki podręczny, bo można go wrzucić do, nie wiem, plecaka, nic się nie stanie, można go wyjąć, wysiorbać tak w sumie na, na dwa razy i jest git. Spoglądam jeszcze na telefon, patrzę, no i wynika z tego, że mój ziomek już od ponad półtorej godziny ciśnie dalej to samo e, ćwiczenie, w sensie no te same muskuły tam sobie, wiecie, napręża kappa. I se myślę, no nawet dziwne w sumie, bo na takich ławeczkach to tam sobie można ustawić chyba na pięćdziesiąt kilo, czy tam sto kilo, czy coś, co nie, to trzeba być już wtedy naprawdę Power Ranger, żeby coś takiego cisnąć przez tam, no półtorej godziny. No i się go tak pytam, czy jest pewny, że u niego jest wszystko w porządku, może brał troszkę koksu, może troszkę amfetaminy, może jakąś krechę tam strzelił przed sesją, nigdy nie wiadomo, może, może maraka na przykład, no to też nigdy nie wiadomo. A on mi mówi, nie, nie, stary, ja w ogóle zmęczony nie jestem, więc no to to już tak troszeczkę dziwne, co nie, bo jeszcze wytrzymać półtorej godziny na takim czymś to może się spokojnie dać zrobić, ale jak tutaj no w ogóle nie jesteś zmęczony po półtorej godziny machania, to tak troszkę dziwne. No ale nic, ja siedzę ogólnie i patrzę dalej, bo nie wiem, może go będę musiał łapać zaraz tam, bo zemdleję czy coś takiego, no i tak patrzę, patrzę, no i jednak zauważyłem, że te, te ciężarki za jego plecami coś się nie ruszają. No i mówię tak w sumie dziwne, no bo on cały czas tą taką sztangą, tym takim badylcem macha, no to mówię, powinny się przecież ruszać, to działa na zasadzie dźwigni i tak dalej, no a tutaj kurde, coś ta dźwignia chyba nie działa. No i tak podchodzę, patrzę tam bliżej, żeby wiadomo, bryle założyć, żeby było dokładnie widać, co się dzieje, no i tak niestety z mojej analizy wynikało, że linka jest zerwana. Dokładnie, czyli on sobie tam siedział przez półtorej godziny, wyszło na to, że przez półtorej godziny ciągnął za linkę, która była po prostu zerwana i nie podnosiła tych ciężarów. On na szczęście lub, lub na nieszczęście tego nie, nie zauważył i myślał, że jest jakiś strong, że bufa dostał na dzisiaj. Bo wiadomo, że jak trenujemy, to z dnia na dzień jesteśmy coraz silniejsi, jednak nie powinno być czegoś takiego, że powiedzmy w jeden dzień podnosimy sobie tam pięćdziesiąt kilo przez dwadzieścia minut i robimy przerwę, a w drugi dzień przychodzimy, podnosimy siedemdziesiąt przez półtorej godziny i jest git. Ale mojemu ziomkowi postanowiłem jeszcze nic nie mówić, bo w sumie, no mówię, podbustuję mu troszeczkę ego, jak mu nie będę nic mówił, on tutaj będzie myślał, że posiedzi se w sumie przez tam dwie i pół godzinki, bo mniej więcej przez dwie i pół godzinki sobie zawsze tam siedzieliśmy na tej siłowni. Znaczy siedzieliśmy, no ja czasami sobie z nim wpadałem, żeby posiedzieć tak po prostu tam, wiecie, coś porobić, a, a czasami sobie właśnie coś tam z nim potrenowałem też, bo jak mówiłem, no ostatnio się troszeczkę zabrałem, wiecie, <laughs> nieważne. On się tam właśnie zbliża do dwóch godzin, no i mówi, ja to kurde twardy jestem, już dwie godziny, słuchaj, tutaj podnoszę te siedemdziesiąt kilo, ja mówię, no no, podnosisz, nie ma sprawy, przyjacielu. No i właśnie jak te dwie godziny minęły, to wtedy postanowiłem powiedzieć, ej stary, słuchaj, a Patrzyłeś na tą linkę, może ewentualnie zerwana. No a w tym momencie patrzę na tą linkę, o kurde, rzeczywiście zerwana, to jednak nie jestem taki silny. No ja mówię, niestety nie i przy okazji zmarnowałem ci, no bo ja mu w sumie zmarnowałem dwie godziny życia, bo jakbym mu powiedział wcześniej, to prawdopodobnie by nie siedział tam te dwie godziny nic nie robiąc, tylko by poszedł na inną ławeczkę albo po prostu poprosił pracownika tej siłowni, aby wymienił linkę. Troszeczkę się na mnie zdenerwował i powiedział, że jak ma, ma się takiego przyjaciela, to nie trzeba wrogów. Ja mówię, no oczywiście, nie ma problemu, trzeba było tak nie skakać z tym ego, frajerze kapa. To się skończyło tak, że tego dnia już żeśmy poszli do domu, ponieważ no czasu nie ma, wiadomo, pracować trzeba, a nie trzeba siedzieć cały czas na siłowni, szczególnie po tym, jak już się zmarnowało dwie godziny, w sensie ja nie zmarnowałem, ja tam trenowałem półtorej, więc było, było fajnie, miło, nie? Moja średnica bicka zwiększyła się z zero przecinek sześćdziesiąt dziewięć do zero przecinek sześćdziesiąt dziewięć, więc no nieważne, ale, ale naprawdę progres jest. A wam serdecznie dziękuję za oglądanie, jeżeli chcecie, możecie ocenić ten filmik albo zostawić miły komentarz i za, za takie miłe gesty oczywiście gwarantuję wam, że dostaniecie normalnie bu- bicek booster, to się nazywa, to jest bicek booster i to jest nowy eksperymentalny lek. Używając tego leku naprawdę nie dostaniecie raka, ale wasz, wasz bicek się zwiększy z zero przecinek sześćdziesiąt dziewięć do jeden przecinek sześćdziesiąt dziewięć średnicy, także to jest bardzo, bardzo dużo i bardzo, bardzo polecam. Jeżeli chcecie mieć twardą faję, to prawdopodobnie też to zadziała, ale nie jestem pewien, nie gwarantuję. W każdym razie, jeżeli jakoś tak miło, miło zagestujecie ten filmik, to czekają na was takie wspaniałe nagrody. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, kłaniam się nisko, życzę wam miłego dnia oraz każdej innej pory dnia, jaką sobie tylko tam wymyślicie, nie ma problemu, żeby nie było. Oczywiście żegnam się z wami ja, czyli agis, ta twarda faja z internetu i cześć!